Witamy na dożynkach w Wojcieszynie, tutaj hodowcy gołębi pocztowych. Proszę. Jak się pan nazywa?
Czesław Lachiewicz.
Czyli, a pan?
Widera Dariusz.
Aha, czyli tutaj lotujecie gołębiami, widzę, pocztowymi, tak? Ostro.
Tak, lotujemy gołębiami pocztowymi.
I dzisiaj te gołąbki tu wystartują.
Tak, dostaniemy puchary tutaj, będą wręczane przez wójta, tak, wójt
Aha, również dla mistrzów, którzy...
Tak.
funduje.
Aha, no to bardzo pozytywne także tutaj administracja państwowa angażuje się w pomoc dla
Tak,
Tak, oczywiście, no
hodowców.
jak najbardziej.
jest jeden puchar od wójta, drugi od
Przewodniczącego Rady Gminy?
tak.
Aha, ale tak dzisiaj na lot dawaliście jakiś w ogóle, czy...
Tak, były na locie.
Dzisiaj był lot, ale młody, a te to jest już...
Lot młodych, no i co, przyleciały w tą taką niekorzystną aurę, tak?
Tak, no one rano były, rano do godziny 10, 11 już były w domu.
Tak. Do 11 już były gołębie.
Aha, czyli poradziły sobie gołąbki. To również te tu wrócą szybko do domu chyba.
A nie, tutaj to.
Nie mają daleko, to wrócą na pewno.
No świetnie. Fajne dożynki macie, życzę miłej zabawy, no udanego powrotu gołąbków.
Dziękuję.